Halo, halo, dobry wieczór.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
W sprawie aparatu słuchowego, czy on jest aktualny?
Dobry wieczór. Tak, aktualny, tylko w, w sprawie którego aparatu pani dzwoni, bo ja mam kilka modeli.
E, nieaktualny? O Jezu, szkoda.
Aktualny.
A, jest?
Aktualny.
Aktualny. A, dobrze, niech mi pan, niech mi pani powie.
Aktu...
Yy, tutaj to jest Phonak, Phonak.
Tak, to jest szwajcarskiej firmy najlepszy aparat z możliwych dostępnych na rynku.
O Jezu, jakiej? Islamska, tak?
Szwajcarska firma Phonak, tam, tam kilka modeli w ofercie mam.
Szwaj... Niemie... Niemieckie? Fa...
Szwajcarska firma.
Aha, a niech pan powie właśnie o nim więcej, bo tak w opisie to tutaj patrzyliśmy z synem, że i tak mało co.
Co, jeszcze raz, pan, co jest źle?
Wie pan, skibidi tak mało. Tak mało co w opisie napisał pan.
Proszę pana, w opisie, e, bo ja nie jestem profesjonalnym e, handlowcem, który chce panu e, uzyskać od pana aprobatę sprzedaży po, po, po niskiej cenie.
Pan...
Ja chcę, żeby...
Pan... Pan handluje?
Ja sprzedaję takie aparaty, sam używam i sam i handluję używanymi aparatami.
Ile pan używał czasu?
Proszę pana, ja używam takie aparaty pół roku
I co? Potem?
i nadal działają, nadal funkcjonują, są w pełni sprawne i dlatego polecam i oferuję je w jednej czwartej ceny nowych.
W jednej, w, ale w jakiej części? W Szwajcarii się je tam naprawia, tak? Gwarancja?
Proszę pana, gwarancji nie ma, są to aparaty używane bez gwarancji.
Pan mówił, że pół roku.
Ja używałem pół roku takie same, natomiast te aparaty mają już trzy lata.
Trzy lata? To co się z nimi działo przez te dwa lata?
Z kim ty gadasz?
Były używane w pełni sprawne, tylko że są
Z kim ty gadasz, słuchaj?
No ja z panem od aparatu.
używane.
I co pan gada?
No pan mówi, że dwa i pół roku używa, tak?
Proszę pana, używam jed... Zależy, o które modele pan pyta, bo ja mam jedne
Daj, daj na głośnik. Da, daj na głośnik.
Używa pół... Pan mówi, czy pan poczeka, pan mówi, że używał pół roku, aparaty mają trzy lata, tam niby, że są na gwarancji, ja nie wiem.
używam, drugi.
Ale jak są? Tutaj. Halo?
Dobra, dziękuję panu.
Halo?
Halo, tak?
Z tej, z tej strony syn. Tak, bo ja nie, nie za bardzo...
Witam pana.
Ja przyszedłem właśnie. Patrzę, że tata z kimś rozmawia. Nie wiem, o co chodzi. Tu coś pan... Coś słyszałem, albo tata prze, przekręcił, albo to pan coś kręci, że niby używane pół roku, trzy lata, coś tam, ja nie wiem.
Proszę pana, od daty produkcji aparaty mają trzy lata. Ja używam podobnych przez pół roku. One są nadal sprawne, które oferuję na internecie, na ogłoszeniu. Ja mam pięć aparatów wystawionych do sprzedaży.
Ale to...
Nie wiem, o których mówimy, bo tata nie powiedział, który model interesuje aparatu.
A pan mówił, że nie handluje, a ma pięć.
No czekaj, spokojnie, no. A, halo? To...
I, i, i kończąc temat, proszę pana, ja używam takich samych, ale oferuję również...
No ale dobra. A ja powiem tak. Ja z panem rozmawiam dwie minuty, a ja już sobie z panem wyrobiłem, o, wyrobiłem sobie zdanie o panu. Po pierwsze, to tam panu żona podpowiada...
No bardzo mnie cieszy.
Pan, tam panu, tam panu żona podpowiada, czy ktoś w tle. Co mi się bardzo nie podoba, to jest jedna rzecz. A po drugie, to pan coś kręci, bo mówi o jakichś pięciu aparatach. Yy, coś słyszałem, że tata mówi, że pan niby nie handluje, niby handluje.
A chce pan coś kupić, czy porozmawiać ze mną?
Proszę pana, ja chcę kupić, ale ja z krętaczami się tutaj nie umawiam.
Tylko.
Ja nie mówię, że pan jest krętaczem, no ale...
Dobra, okej, dziękuję. Proszę sobie sprawdzić cenę nowych i cenę tego, co ja oferuję.
Ale z pana Sigma.
Proszę pana, nie mam o czym rozmawiać, nie chcę panem słuchać. Dobranoc, do zobaczenia.
Ale z pana Sigma. <laughs>
Debile, debile jesteś.
Nie łączył. Akcja podsłuch.
Nie powiedział, które go interesują, który model pan pyta.
Ale dymy. Siema. A co krzyknąć? Dziadkiem, że coś ich słychać dalej? Czy że dalej jakieś głupoty gadać? Czekajcie, przyciszę. Nie da się głośniej, nie da.
Dawać? Ej, normalnie gadkę, słuchajcie. Dziadek gada z, wiecie, synem o nim. Co wy na to? Wiesz co, tata, ja myślę, że tych aparatów to poszukamy gdzieś indziej, bo to jest jakieś, wiesz, to jest jakieś kręcenie, nie? Takimi handlarzami.
Jeszcze, jeszcze raz. Jak to
Rozłączy, kurde.
Ha, halo? A dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A ja głowo, a proszę pana, ja będę za z opóźnienie o piętnastominutowe, a do zapłaty o pie, za zamówienie sześćdziesiąt dwa trzydzieści. Jak gotówką czy kartą będzie?
Przepraszam, ale gdzie pan? Kto pan jest?
A, Głowo, a e, zostało zamówione na recepcję. Na recepcję e, zamówienie.
Ale recepcja jest zamknięta.
A, e, ale do hostel, do hostelu.
A co do hostelu?
Do hostelu, a zamówienie. Głowo.
No to pan? No to czemu pan do mnie dzwoni?
A bo to jest numer podany, z którego zamówienie przyszło.
Ale hostel, ale hostel nie zamawia, tylko któryś może z gości hostelowych, tak?
Ale to ten numer podany.
To się do
To ten numer podał.
<laughs> To żart jakiś.
A pan daleko od...
To ktoś sobie, to ktoś...
Ale to, to pan zamawiał? Bo zamówienie jest opłacone.
Nie.
Opłacone już.
Nie, ja nic nie zamawiałem. Ja nie wiem.
A to pan daleko od hostelu mieszka?
To nie...
Od hostelu?
Proszę pana, w Chorzowie.
A gdzie... Ale to... To przywieźć panu pizzę? To pan zamawiał?
Pizzę do Chorzowa, tak?
Ja szybko przyjadę.
<laughs> Szybko, tak?
Przyjadę szybko.
Dobrze, dobrze.
E, dobra.
Halo?
Halo? To pizza.
No.
Ananas? Ananas, pieczarki, szynka.
A skąd pan dzwoni?
O, jeszcze raz.
A skąd pan dzwoni?
A ja, proszę pana, za piętnaście minut, bo byłbym przy hostelu.
Ale ja nie bardzo rozumiem. <laughs> Wie pan co, nie, nie, nie.
A Katowice, przy hostelu.
Proszę pana, ja nie zamawiam żadnych pizz. Chyba że gość któryś zadzwoni.
A to pan nie je pizzy? To pan nie je pizzy?
Słucha.
To pan nie je pizza?
Nie, ja czasami jem, ale wie pan, teraz wieczorem to na wieczór się nie je pizzy.
O matko, a, a co się je na wieczór?
Na wieczór? Proszę pana, na wieczór to pije się wodę i uprawia się seks.
O matko.
No.
O matko, ale to ja się zdziwił aż. A to z kim pan to robi?
Czemu?
A to ja już może nawet nie pytam o takie rzeczy.
No właśnie, niech pan się nie pyta, bo to ciężka sprawa.
No właśnie, bo tak pan groźnie zabrzmiał.
No.
Kurczę, to ja już bym się bał tę pizzę dostarczyć panu. Że pan by mnie złapał w sidło i...
Mhm. No kto wie, kto wie.
No właśnie, dobra. A tu, dzięk tu dziękuję i ja dostarczę pizzę na hostelu.
O, proszę bardzo, to niech pan dostarczy.
Do widzenia.
Do widzenia.